Elektrycznej, szczególnie dla przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest możliwość zadania.
Tak jak wczoraj, tak i dziś nie było możliwości zadawania pytań kandydatowi obywatelskiemu Prawa i Sprawiedliwości, jakkolwiek to brzmi, na prezydenta. Bartek.
Brakiem zamrożenia cen energii elektrycznej, szczególnie dla przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest możliwość zadania pytań, więc jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Jakie plany na dzisiejszy dzień, panie prezesie, aktywności?
Dzisiaj, szanowni państwo, jadę do Wielkopolski. W Wielkopolsce będę się spotykał z mieszkańcami. Będę się wsłuchiwał w głos mieszkańców i starał się ich przekonać, że jestem najlepszym kandydatem na urząd prezydenta.